Witajcie widzowie. Znaczy hello there. No, jakby to powiedzieć, budowanie będzie na oddzielnym filmie z powodów błędów w materiale przeze mnie spowodowanym. No, doszło do błędu, ale będzie recenzja też. Jak widzicie, czołg zbudowany, klon też jest. Więc na początek zajmiemy się klonem. Czas na krótkie cięcie. No, witajcie widzowie po cięciu. Jak widzicie, tutaj mamy żołnierza klona fazy drugiej w stylu realistycznym, który jest biały, czyli no, rzadki, bo to był jedyny w swoim rodzaju, tylko w tym zestawie wystąpił. Jak możecie zauważyć, tutaj mamy zadrukowany przód minifigurki. Taki sam tutaj jak na przykład klony z Geonosis i z Kashyyyk. Nóżki tak samo jak te minifigurki, też ma zadrukowane. Hełm bez dziurek, ale widać trochę smukszy wizjer. Też trochę inaczej zrobiony. Tutaj widzimy też ten tutaj element, tutaj o, ten tutaj taki. Też tutaj inaczej wizjer zrobiony. Wiadomo, nie mamy dziurek w hełmie, tutaj możemy zobaczyć. No wiadomo, figurka ma obustronny nadruk. Widać obustronny nadruk. Figurka, no, jednak no nie jest w bardzo dobrym stanie. Jest takim, no, dobrym bym powiedział. No wiadomo, luźny już praktycznie wszystkie części ciała, wiadomo, wiek robi swoje z figurkami. No wiadomo, no. Widzimy, no jednak tutaj też są takie problemy. Ale ja i tak jestem zadowolony z tego, że posiadam tą figurkę w swojej kolekcji. <clears throat> No, to teraz czas na cięcie i przejdziemy do Juggernauta. Witajcie, widzę, no witajcie po krótkim cięciu. Mamy już przed sobą Juggernauta, czołg Republiki, no, Public Fighter Tank, nie wiem, jak się zwie, tak się zwie. Coś z tymi szybkami. Nie, szybki git, dobra. No jak widzicie, jeździ. Konstrukcja no dosyć dobrze zbudowana, taka trochę twarda, dobrze zbudowana, obudowana. No, mamy niebezpieczne działeczka. Wiadomo, też mogę to wam też pokazać, widzowie. Działko normalnie wystrzeliwuje się, jakby o, żeby to tak zrobić, wystrzeliwuje się w ten sposób. A, może albo no. Ale można zrobić to lepiej. Na przykład przesunę trochę kadr. Oj, oj, za bardzo przesunąłem. O. Na przykład teraz bym wam pokazał normalnie. No ledwo co to dolatuje. A teraz zobaczycie inny sposób, jaki jest według mnie lepszy. Tak, z takiej perspektywy, patrzcie. No, trafiłem w maszynę. Oj, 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 widzę, że dzisiaj będą jakieś problemy. Chwila.
No. Wstryknięcie lepiej, ale lepszy jakby szybkość pociskowi, ale wiadomo, jak kto strzela, tak strzela. Moim zdaniem też no nie ma za dużo funkcji bawialnych. Wiadomo, turboczołg jak turboczołg, to mamy to działko. Dosyć łatwo odpada, ciężko jest nim poruszać. Mamy karabiny, miejsce dla minifigurki. No. Tak się prezentuje nasz turboczołg z minifigurką. Jedzie sobie piu, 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 droidy wal, no i tam boom, strzeli sobie. No więc, jakby to powiedzieć, sobie jeździ bardzo ładnie. Tu, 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 tu. Jeździ sobie. Nie wiem, co więcej mogę powiedzieć na temat tego turboczołgu. Wiadomo, to nie jest moja pierwsza recenzja, więc też mogę nie być tak jak ci inni recenzenci, bo oni są wiadomo doświadczeni. Ja to jest mój pierwszy model. Więc jeśli ja wam mogę się z wami teraz pożegnać, niech moc będzie z wami. Dziękuję za oglądanie.